Chcesz pracować wydajniej? Deleguj zadania. Powyższe stwierdzenie zakorzeniło się w stereotypie jakże modnej dziś produktywności. Stało się jednym z filarów efektywnej pracy przedsiębiorców i menadżerów. Niestety, filary mają to do siebie, że można sobie o nie rozbić głowę. Szczególnie jeżeli oddajesz innym wszystkie zadania bez zastanowienia. A przecież jasne jest, że zadanie zadaniu nierówne i jedne zadania należy delegować z większą ostrożnością niż inne. Co jednak nie dla wszystkich jest jasne, to to, że są też zadania, których lepiej nie delegować. Dziś opowiem Ci o 6 takich rodzajach i dzięki temu zrozumiesz, które zadania warto przekazywać innym, a którymi lepiej zająć się samemu. Zaczynajmy. Cześć, z tej strony Łukasz Hodorowicz, a to jest podcast Marketing z głową. Podcast, w którym zajmujemy się klientologią. Klientologia to połączenie marketingu i psychologii konsumenta i radzi sobie tam, gdzie tradycyjny marketing nie daje rady. Jeżeli z jakiegoś powodu jesteś tu po raz pierwszy, to musisz wiedzieć, że w każdy poniedziałek własną, skoncentrowaną porcję klientologii możesz dostać prosto na swojego maila. Wystarczy, że zapiszesz się do newslettera Marketing z głową. A jeżeli od razu chcesz przejść na wyższy poziom marketingowej wiedzy, dołącz do newslettera Marketing Navigator. Linki do obu newsletterów znajdziesz w opisie tego odcinka podcastu, ale zanim pobiegniesz się zapisać, zatrzymaj się, zrób zrzut ekranu aplikacji, w której właśnie słuchasz podcastu Marketing z głową, opublikuj w relacji w swoich mediach społecznościowych i oznacz mnie. Dzięki temu bliżej się poznamy. Dlatego teraz zatrzymaj się, zapisz do newslettera, opublikuj relację, a ja na Ciebie poczekam. Gotowe? Świetnie! W takim razie do dzisiejszego tematu. Dzisiejszy odcinek podcastu pochodzi z newslettera Marketing Navigator, mojego newslettera premium zarezerwowanego dla przedsiębiorców i marketerów, którzy na poważnie chcą zająć się marketingiem. W momencie, w którym nagrywam ten odcinek podcastu, czyli na początku czerwca 2024 roku, zapisy do newslettera Marketing Navigator są wyłączone. A to dlatego, że właśnie trwają warsztaty dla subskrybentów newslettera Marketing Navigator pod tytułem 7 poziomów marketingu.
Warsztaty wkrótce się kończą i na początku lipca 2024 roku znowu będzie można zapisać się do newslettera Marketing Navigator. Ale uważaj, okienko zapisowe otwarte będzie tylko przez 3 tygodnie. W połowie lipca zapisy znowu znikną na kilka miesięcy, a osoby, które zdążą się zapisać razem z pozostałymi subskrybentami newslettera załapią się na nowe warsztaty, tym razem na temat produktywności. Będziemy uczyć się, jak lepiej zarządzać swoim czasem, jak w krótszym czasie robić więcej i jak mieć więcej czasu dla siebie. O możliwości dołączenia do newslettera Marketing Navigator poinformuję Cię, jeżeli jesteś subskrybentem mojego darmowego newslettera Marketing z głową. Tyle tytułem dzisiejszego wstępu, którego, wybacz mi, bardziej skrócić nie mogłem. Zanim opowiem Ci, których zadań nie należy delegować, ustalmy pewną zasadę. Czas to Twoja najcenniejsza waluta. O jej wartości świadczy fakt, że Twoja doba ma tylko 24 godziny, a stracone minuty przepadają bezpowrotnie. Jednak waluty mają to do siebie, że w różnych okolicznościach mogą mieć inną wartość. Na przykład ludzie inaczej traktują zarobione pieniądze i te wygrane na loterii. Większość osób dwa razy zastanowi się, zanim wyda 8000 zł na nowego iPhone'a 15 Max Pro. Ale tym samym osobom powieka nawet nie drgnie tuż przed zakupem nowego smartfona, jeśli zdarzy im się wcześniej skreślić szczęśliwe liczby w totolotku. Wartość pieniądza zmienia się wraz z kontekstem. I tak samo jest z wartością czasu. W niektórych sytuacjach Twój czas bywa zbyt cenny, aby tracić 8 godzin na malowanie pokoju. Dlatego warto zatrudnić kogoś, kto zrobi to taniej. Jednak sytuacja może się zmienić. Na przykład wtedy, gdy przygotowujesz pokój dla swojego pierwszego dziecka. Wtedy praca i czas, które poświęcasz na remont, zyskują wartość sentymentalną. A to, jak przypomina słynna reklama, rzeczy bezcenne. Dlatego w tej sytuacji wolisz pomalować pokój samemu. Z tego właśnie powodu do delegowania zadań nie należy podchodzić zero-jedynkowo. Zamiast tego warto zatrzymać się i zadać sobie 6 pytań. Odpowiedzi pomogą Ci świadomie zdecydować, czy daną pracę warto oddelegować.
Pytanie pierwsze. Zacznijmy od pytania najprostszego i najmniej oczywistego jednocześnie. Czy lubisz to robić? Załóżmy, że pracujesz jako sprzedawca-akwizytor. Jednocześnie, co się świetnie składa, jesteś ekstrawertykiem, a kontakt z innymi ludźmi jest ci potrzebny do życia jak tlen, tudzież pizza z podwójnym serem. Twój charakter przydaje się w pracy i szybko zostajesz szefem zespołu sprzedawców. Na nowym stanowisku nie musisz już osobiście spotykać się z klientami, ale warto pozostawić te drzwi otwarte. W końcu rozmowy z ludźmi sprawiają ci przyjemność. Poza tym, bez dostępu do tlenu zaczynasz się dusić. Z tego samego powodu szef kuchni zamiast wysyłać swoich pomocników, może samemu wybrać się na rynek, żeby kupić świeże zioła i składniki do dań. Pod warunkiem oczywiście, że zakupy sprawiają mu frajdę. Frajda jest czymś, o czym często zapominamy w pracy, a gdy zaczyna frajdy brakować, wypalamy się i zamiast pracować produktywniej, pracujemy gorzej. Pytanie drugie. Czy delegowanie zabiera zbyt dużo czasu? Jeżeli wdrożenie nowej osoby w zadanie zajmie Ci 4 godziny, a Ty potrafisz uwinąć się w 2, nie deleguj. To jedna z najczęstszych okoliczności łagodzących, która pomoże usprawiedliwić niedelegowanie zadań. Na przykład, jeśli musisz napisać podsumowanie ze spotkania z klientem, zrób to samemu zamiast prosić o to asystenta. Tłumaczenie, o czym rozmawialiście na zebraniu, zajmie Ci więcej czasu niż ułożenie krótkiego streszczenia. Wyjątkiem w tym wypadku są zadania, które musisz wykonywać częściej niż raz. Jeśli takie sprawozdania przygotowujesz częściej, nagrywaj je i wytłumacz asystentowi, jakich streszczeń oczekujesz. W tej sytuacji czas, który poświęcisz dziś na jednorazowe szkolenie, będzie procentować jutro. Pytanie trzecie. Uwaga, może być kontrowersyjne. Czy nie mam nic innego, lepszego do robienia? W życiu i w biznesie bywają tak zwane okresy pomiędzy projektami. W tych momentach wartość Twojego czasu spada. Warto więc samemu zająć się mniej wymagającymi zadaniami.
Na przykład wyobraź sobie, że jesteś grafikiem i katalog mebli, na który zarezerwowałeś 2 tygodnie, udało Ci się ukończyć w tydzień. Dodatkowo kolejny klient nie ma jeszcze dla Ciebie zadania. W tej sytuacji masz właśnie czas między projektami. Jeżeli planowałeś zlecić komuś aktualizację swojej strony internetowej, a potrafisz zrobić to samemu, to to jest moment, żeby się tym zająć. Podobnie jeśli Twój biznes zwalnia w okolicach Bożego Narodzenia albo innych świąt, pozwól asystentce wykorzystać zaległy urlop, a Ty samemu uporządkuj zaległe maile. Pytanie czwarte. Czy powinienem to zrobić samemu? Władysław Bartoszewski powiedział kiedyś: nie wszystko, co się opłaca, to jest w życiu coś warte. Parafrazując jego słowa, możemy powiedzieć, że nie wszystkie zadania, które opłaca się delegować, warto przekazywać innym. Dobra, zdaję sobie sprawę z tego, że to zdanie może być dla Ciebie równie jasne jak traktat o obrocie sfer niebieskich zapisany łaciną. Dlatego już tłumaczę. Wróćmy do wspomnianego wcześniej przykładu malowania pokoju dla dziecka. Twojego dziecka. Choć pozornie opłaca się to zlecić wykwalifikowanemu malarzowi, który upora się z zadaniem w kilka godzin, to duma i wartość sentymentalna z własnoręcznie wymalowanego pokoju dla pociechy są warte każdej kropli potu. Podobnie bywa z pisaniem książki. Możesz zatrudnić ghostwritera, który pod twoim nazwiskiem napisze dla ciebie książkę, ale założę się o ostatni włos na głowie, a mam ich niewiele, że intuicja podpowiada ci, że nie warto, że książkę lepiej napisać samemu. Chcę ci wytłumaczyć, że są zadania, których efekty mierzy się nie tylko w złotówkach. To zadania, których wykonanie da ci poczucie dumy, spełnienia, poczucie własności. I to zadania, którymi warto zająć się samemu. Pytanie piąte, przedostatnie. Czy mogę się przy okazji czegoś nauczyć? Jeżeli zadanie pomoże Ci podnieść kwalifikacje, kompetencje, to poczekaj, zanim oddelegujesz je komuś innemu.
Ta zasada sprawdza się w przypadku zadań pozornie trudnych, których intuicyjnie chcesz się pozbyć. Na przykład chcesz rozkręcić własny kanał na YouTubie, ale nie umiesz montować filmów, więc od razu szukasz podwykonawcy. To oczywiście nie głupi pomysł, jednak na początku warto przygotować kilka filmów samemu. Dzięki temu nauczysz się czegoś nowego i zdobędziesz perspektywę, która pomoże Ci ocenić pracę przyszłego montażysty. I na koniec zostawiłem pytanie podchwytliwe. Ono brzmi: czy zrobię to lepiej niż inni? Oczywiście, intuicja prawie zawsze podpowie Ci tak. Ale 9 na 10 razy odpowiedź brzmi nie. Na rynku jest sporo specjalistów, którzy z większością zadań poradzą sobie lepiej niż Ty. Jednak, szczególnie jeśli jesteś ekspertem w danej dziedzinie, czasem opłaca się samemu wykonać zadanie. Jestem przekonany, że w ten sposób robi wielu specjalistów. Na przykład Łukasz Chwiszczuk, guru reklamy w wyszukiwarce Google, sam przygotowuje swoje kampanie reklamowe, a Maciek Lewiński, któremu Google Analytics je z ręki, raczej nie deleguje analizy ruchu na swoim blogu innym osobom. Dobra, i to było 6 pytań, które pomogą Ci zdecydować, czy zadanie oddelegować, czy zająć się nim samemu. Potraktuj je jako kryteria kwalifikacyjne. Gdy znowu pojawi się dylemat, delegować czy nie delegować, zadaj sobie wszystkie 6 pytań. Jeśli odpowiedź na przynajmniej jedno brzmi tak, to nie deleguj. W tym tygodniu mam dla Ciebie zadanie. Pobierz listę pytań, którą dla Ciebie przygotowałem. Znajdziesz ją w opisie tego odcinka podcastu. Wydrukuj i zawieś w widocznym miejscu. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Marketing z głową, marketingowego podcastu numer 1 w Polsce. Tymczasem życzę Ci udanego dnia, udanego tygodnia. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!